Cześć, cześć, cześć kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim fajnym miksem zdrapkowym. Mamy platynowe siedem, kolejna powtórka, zobaczymy, czy się uda dzisiaj coś wydrapać. Duży lotek, elektryzujący cash, morze kasy, kobyła szczęścia, owocowa eksplozja i szczęśliwe linie. Nie wiem za ile draping, chyba, czekajcie, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści sześć ziko. No i zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Trzymajcie mocno kciuki, kciuki, matko, jak ja mówię. <laughs> I jedziemy z tym koksem i zaczynamy od garnka złota. No miejmy nadzieję, że to faktycznie będzie gar złota. Przydałoby się taką fajną wygraną jeszcze trafić. Dobra, tu mamy gruchy teraz. I tu grucha, więcej nie ma. Mamy złoto, no jest gar, jest złoto, no może, może coś z tego będzie. Nawet dwa razy. Tyle ile garnków było? Nie, jeden garnek był, dobra. Korona. Korona, korona, korony nie widzę. Cytryna. Mamy u góry, jeszcze dajcie kraba. I już mamy pozałatwiane wszystko. Serducho. Dla Was, kochani, serducho, za to, że jesteście ze mną, że Was fajnie przybywa na moim kanale. Dziękuję, dziękuję. Tu mamy teraz tego kobyłę. Dobra. Mamy winogrono. Mamy gdzieś winogrono. Tu mamy dwa. Tu jest trzeci. No mamy linię, a krab był, nie było. Dobra. Linię lepionową, to chciałam powiedzieć. Tu mamy księżyc i tu jest księżyc. Mamy kraba. O, i jest linia. Widzicie, jak szybko poszło? Super. Super, super, super. No mega, bardzo się cieszę. Księżyc był, no już pominęłam. Już mijaka strzeliłam. Sakwa. Tu jest słoń, tu to, tu to, tu mamy sakwę. Jest i słoń. Nie ma. Gwiazda. Gwiazdę tu mamy. E, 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 więcej nie ma. Kolejna jest pomarańcza, którą także mamy. Kolejny jest trefl. Tu są dwa trefle. E, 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 I tu jest trzeci trefl. Kolejna jest tęcza. Jest druga linia. Juhu! <laughs> Coś się dzieje. Przynajmniej sześć ziko będzie. Ale może jeszcze coś będzie. Truskawencja. Tu mamy truskawę. Kolejne jest słoneczko, które także mamy. Kolejne jest jabłco. Tu jest jabłuszko. Oj. I tu jest jabłuszko. Kolejny jest dzwonek. Jest trzecia linia. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jak cały taki kwadrat wymalowany jest. A dzwonek. No tu jeszcze mamy dzwonek. Dobra, przedostatni symbol wiśnie. Tu mamy wisienki i tu mamy wisienki. I ostatnia jest śliwka, której nie mamy. No ale to nic. Sprawdzę sobie jeszcze. Pik.
Nie widzę. Diamentu nie było. I ananasa też nie widzę. No to mamy trzy linie, słuchajcie. I to trzy na samej górze. No i zobaczymy, czy po trzy złote, czy może coś więcej. Uj, czekajcie. I... Uuu, sześć złotych. sześć i trzy, czyli dwanaście, piętnaście złotych. No piękne rozpoczęcie. Naprawdę, N N. No bomba. piętnaście złotych już mamy, więc super odcinek się zaczyna robić. <laughs> Jak ja mówię w ogóle, jak potłuczona. Dobra, czekajcie. Brud zebrać. Jedziemy z owocówką. No, owocówka, bierz przykład. I co my tu mamy? Winogrono jako pierwsze. Ta zdrapka jest fajna, ponieważ wszystkie symbole są na niej. Tu mamy borówę. Borówka jest. Tu mamy jabłko. Tu mamy dwa razy jabłuszko. Tu jest jeszcze jabłuszko. I tu jest jabłuszko. Kolejny jest kokos. Tu mamy kokosy i tu jeszcze są kokosiki. Kolejna jest grucha. Tu mamy dwa razy gruchę. I to chyba wsio, no jak coś to się dodrapie. Karambol. Tu mamy karambol. I tu, no właśnie, zawsze dwa razy przynajmniej jest symbol. Figa. Tu jest figa, tu jest figa i tu też. I tu jeszcze cztery razy. Kolejny symbol to brzoskwinia. I tu jest jedna brzoskwinka. Tu są kolejne dwie. Kolejny symbol ananas. Tu mamy ananaski. Kolejny symbol to wiśnie. Tu mamy wiśnie trzy razy i na dole mamy wiśnie. Kolejna jest pomarańczka. Tu mamy pomarańczkę. Kolejny symbol to melon. Tu mamy melon i tutaj. Przedostatnie jest awokado. Tu mamy awokado. Ale linii to nam jeszcze nie daje. I kiwi. Więc owocówka przegrana. Mm, S A, zgadza się. Ale brudu normalnie to robi wszystko. To zdrapki, no ale to nic. Chciało się, to się trzeba będzie, chciało się też posprzątać, nie? Chciało się drapać, to będzie chciało się też posprzątać. <laughs> Dobra, jedziemy. Kobyła szczęścia, numer, e, numer dziewięć, szukamy osiemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i dwa. I co mamy? dwadzieścia trzy, nie ma. jeden, nie ma. dwadzieścia jeden, nie ma. Trzynastki nie mamy. dwadzieścia cztery nie. Szóstki nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Tu mamy szesnaście nie ma. I trzydzieści trzy, więc Kobyła coś mnie nie lubi i znowu przegrana jest. Zgadza się. Trzy różne kontrolne. Weźmy teraz Morze Kasy. Morze Kasy mnie kiedyś bardzo lubiło. Zobaczymy, czy może tym razem też mnie polubi. Mamy osiem, dwadzieścia pięć, sześć i dziewięć. I takich liczb szukamy albo skrzyni. Mamy jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery i siedem, dwanaście, cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy i dwadzieścia jeden. D C przegrana niestety. Teraz weźmy znowu sobie tego elektryzującego kesza. Boże, jakie to jest trudne słowo, numer piętnaście. Aha, tu szukaliśmy jeszcze tej e, żarówy. Dobra, szesnaście, jeden, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden nie ma, czternaście nie ma, trzydziestek w ogóle nie ma, więc niech mi trzydziestek nie dają. <laughs> Tu mamy, jest wygrana, ha, szesnaście, jest wygrana, super. To mnie cieszy. czterdzieści dwa jest druga wygrana, no proszę. dziewiętnaście nie mamy, dwanaście nie mamy i czterdzieści trzy nie ma. Będzie żarówa? Nie, jest ananas. No to zobaczmy. Tu mamy pięć i tu mamy pięć. Mamy dychę na elektryzującym cashu. No i super. Super, super. To mi się podoba. Teraz mamy dużego lotka. No i tutaj trzeba będzie te liczby, <laughs> że tak powiem, e, jak to się nazywa, liczyć. No jakoś nie przepadam za tą zdrapką. W sensie, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że w lotku nie mam szczęścia. <laughs> No ale zobaczymy. Dwa. Mamy dwa. jedenaście nie ma. siedemnaście jest druga liczba. dwadzieścia jeden nie ma. O, jest trzecia liczba, jest wygrana. Ja cię sunę w podeszwę, ej. I dwadzieścia osiem. No to mamy trzy liczby. Mam tu gdzieś długopis czy coś w ten deseń? Gdzie tam? Nie ma. <laughs> Czyli dwa, siedemnaście i dwadzieścia dwa. No to super, już piątak jest. Jedziemy dalej. jeden jest. trzynaście nie ma. siedemnaście jest. Jest wygrana druga. dwadzieścia dziewięć nie ma. No to znowu pięć złotych. Mega. dwa jest. siedem nie ma. Jest siedemnaście. Jest dwadzieścia dwa, jest kolejna wygrana. dwadzieścia cztery nie ma i czterdzieści sześć nie ma, czyli te gry już są wygrane. No ja cię nie mogę. jeden jest. szesnaście nie ma. siedemnaście jest. czterdzieści dwa jest. No i więcej nie będzie, bo to najwyższa liczba. Jo, czy będzie cała zdrapka, czy jaki grom? <laughs> cztery nie ma.
Dyszki nie ma. Dwa na, okej, no to będzie ile? dwadzieścia złotych chyba. dwadzieścia dwa jest, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści siedem nie ma. I tu mamy jeden jest, dwadzieścia pięć nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści nie ma, trzydzieści sześć nie ma. No słuchajcie, cztery gry pod rząd wygrane, wszędzie po pięć złotych, no to mamy dwie dychy. No to się, że tak powiem, zdziwiłam, zdziwko, żem teraz strzeliła. Fajnie, fajnie. Kontrolne. T T, zgadza się chyba. <laughs> Fajnie, fajnie, dwie dychy. Nie jest źle. No i został gwóźdź programu, czyli, ale ruszyłam znowu, czyli um, platynowy siedem. No i zobaczymy. Wezmę bitcoina <laughs> i zobaczymy. Tu szukamy platyn albo siódemek. I jedziemy. Klucz. Trofeum. Auto. Kufer. Słońce. No jak jeszcze ta zdrapeczka coś da, no to będzie naprawdę świetny odcinek. Rubin, pierścionek, zegar, mucha, kobyła, biedrona, tulpan, <laughs> e, jak to się nazywa, bransoletka, kłódka, prezent, korona i gwiazda. No niestety ta platyna mnie nie lubi, ta polska, ale myślę, że tak czy siak będzie odcinek całkiem przyzwoity, muszę powiedzieć, bo ile było wkładu? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści sześć złotych, to jest przegrane. trzydzieści sześć, a mamy na dużym lotku dwadzieścia, trzydzieści mamy tu i tu piętnaście, czyli czterdzieści pięć złotych mamy plus. No nie wierzę. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. Coś się w końcu zaczęło dziać. No i to jest na, na, najfajniejsze w tym wszystkim. Fajnie, coś, coś wpadło, jest mały plusik, ale jest, więc brawo. <laughs> Dobrze, kochani, jeżeli Wam się podobał odcinek, strzelcie kciuka w górę, zostawcie komentarz po sobie, subskrypcję i widzimy się już niedługo. Pa, pa, pa!